W miejscach publicznych nie siadam, bo tam mi szkoda zabrudzenia sobie dupy syfami, ale, ale w domu na siedząco. Nie ma co się wstydzić, panowie. Teraz w lewo wszystkie, wszystkie. O, dobra, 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 dobra! Przepraszam, ile? sto iks? Naprawdę tylko tyle? Ja myślałem, że się... Ja myślałem, że kurwa coś... Że, że przewidziało mi się kurwa. Ja myślałem, że tam jest trzydzieści, a nie trzy. Ale też sobie mogę wyobrazić, że tam zabrakło jednego wieńca albo dwa i by było dużo więcej. Cholera wie, ile tam było. Na pewno ktoś na szocie będzie mógł zauważyć. Ale jak, jak <laughs> naprawdę jak zabrakło jeden albo dwa, to by było zamiast trzy by było trzydzieści ka. Dawaj, dawaj, dawaj te skatery. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. No i dwa dead spiny, to już się super zaczęło. Trzy dead spiny, czwarty dead spin, piąty dead spin, szósty dead spin, siódmy dead spin. Ja pierdolę. Jakbyśmy prowadzili księgę rekordów tego slota, to to by się zaliczyło do najgorszego bonusa ever. Kurwa, daj kapelusz! Halo!
Do ba do ba do ba do ba do ba do
Kapelusz! Teraz kapelusz! Kapelusz!
do ba do boo do a boo ba do ba do ba do a do a do ba do ba do a do ba do ba do do
Nie będę wrzucał go na ban listę, ale nigdy więcej hip-hopa. Dawaj pszczoły! Jest! Zobacz, z takiego gówno bonusa, na, na którym absolutnie nic się nie wydarzyło, połowę oddał.
a do ba do ba do a do ba do ba do ba do ba do
Kurwa! Czemu? Dlaczego? Po co mi zabierasz najlepszy symbol? I teraz mnożniczki, mnożniczki, cyk, bum, bum.
a do ba do ba do a do ba do ba do ba do.
Dziękuję bardzo. Po bonusie. Ja siadam pod to, żeby się dowiedzieć, czy chcę kąt brązowy na przykład. A jak nie, to, to nic się nie stało. X D U-sze, następnym razem, jak, następnym razem, jak ty trafisz jakiś fajny bonus u ciebie w domu i ci nie wyjdzie na tym bonusie, to wyobraź sobie Galiego z uśmiechniętą mordą, że ci nie wyszło. Zobaczysz, zobaczysz jak to jest. Jest! Jest, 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 jest! W końcu, ja pierdolę. Drugi rybak? Jest drugi rybak. I bazuka! To może być dobry bonus z tego. Okej, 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 okej. Jest parę tysięcy zebranych już. I drugi rybak. Super początek. Jest rybak. Kurwa, dobrze, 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 dobrze. Kolejny tysiąc. Kolejne dwa tysiące, dobra. Jeszcze jeden rybak i mamy kolejny poziom. Jest rybak! Jest, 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 jest. Najważniejsze, że zbiera po drodze po kilka tysięcy. Dwa dwieście. Dobre, dobra, dobra, dobra. Jest, ale kurwa leci z tym rybakiem. To też będzie z cztery ka. Dobrze, że poczekałem na ten bonus. Nie będzie retriggera, ale jest zajebiście, ale jest zajebiście. Mocny bonus, dwadzieścia jeden ka! Zaczynamy dopiero. P S C? Co? dwieście iks to jest ponad, kurwa, to P S C! Robiłeś siku na siedząco, po czym szybka dwójka przyjebała i dupa ochlapana uryną? Kurwa, przecież to jest specjalna nazwa, to jest pocałunek Posejdona.
trzy i pół K. O tako! O tako! Czaisz to? trzy i pół K! trzydzieści pięć iks. Ze zwykłego bonusa. Już jest trzydzieści K. Który slot? A, nie. Dobra, po co ja dyskutuję? Jak on sam za siebie, on sam za siebie mówi ten slot. A teraz P S C na czasie pisać. Ta, P S C to daje, ale Kudemon jest chujowy. O! Mamy super bonusa! dwa i pół K odda na sto procent. dwa i pół K to jest minimum po tak, na takim słabym symbolu. Ja i tak mam frajdę, że to jest super bonus dostałem. Że daje w ogóle super bonus. Czaisz to? Zwykłego gówna wyszło prawie sto iks. Ze zwykłego gówna. Czaisz to? Kudemo? Merci beaucoup. Musimy coś wyrwać, coś konkretnego wyrwać. Coś konkretnego teraz! Teraz, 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 teraz! No jest, kurwa! No kurwa widzowie, jak, która, jak tutaj ktoś źle... Nie, dobra, powiedzmy tak. Najpierw lecę po rogach. Lewa, prawa, lewa, prawa. A potem wybieram wasze wybory. Żeby nie było, że... Bo naprawdę jak ktoś źle trafi, to będzie tydzień bana. Dobra. Pierwszy wybór jest Jelonek. tysiąc pięćset. dwa tysiące. dwa i pół. dwa sześćset. siedemset pięćdziesiąt. Dobra, już wrócimy do czegoś. Sowa. To jest, to jest w sumie nie bonus. Sowa połączenie do końca to będzie. Tak, to jest połączenie do końca. pięć ka za sowę! Ale bo gramy na, dwa, na dwieście pięćdziesiąt złotych, to jest normalka. Idziemy po rogach. dwieście pięćdziesiąt. No i teraz wybór widzów. D J M C K C cztery mówi. Eee, na ile? Nie, dobra, nie, nie wyrzucaj go. Dobry bonus. Nie, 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 nie. Nie wyrzucamy, nie wyrzucamy, nie wyrzucamy. Najgorszy taki długi knut, że trzeba nożyczkami wcinać. Jest problem w, no jak, jak chce ci się dwójkę i jesteś w publicznym miejscu i masz długą knagę. Naprawdę to jest problem.
Daj Zeus Age of the
Ty, skąd to się pojawiło? Ty, donata komuś się udało dać? Przecież to jest zablokowane u mnie. Jakim cudem? Dziękuję bardzo za pięćdziesiąt złotych. Zeusa? Jakiego Zeusa? <laughs> Ale to nie jest możliwe! Ja donaty mam zablokowane. <laughs> Nie czaję, kurwa, tego. Powiedziałem, że nie działają, a za jednak zadziałało. Nie, naprawdę, donaty na tym kanale nie istnieją, także proszę nie wysyłać. Nie wiem, jak to się pojawiło, ale miałem w głowie, że są wyłączone. Nie no, kurwa, teraz wpłacają ludzie. Rozkurwito dzięki za jeden euro, Tomek dzięki za trzy euro, X osiemnaście X K dziękuję za trzy euro. Nie wpłacajcie, bo to się nie pojawi teraz. Tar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 a. Całujcie się w tej Rosji waszej całej. Dobra, atak donate'ów jest otwarty. Uf, uf, ho, ho, ho! Dobrze!
Tu jest moc na tym slocie, tylko on potrafi... To jest base game, to jest tylko base game dziesięć ka. Jeszcze parę spinów. Ten, co dał kilka razy czterdzieści ka. Jak miałem trzydzieści sześć ka, było przypomnieć o nim. Byśmy poklikali po czterysta złotych. Book of Fallen, no przecież wiem. Było przypomnieć o nim wcześniej. Ja, nie my ja w takim cugu jestem, że ja nie myślę. Crazy Time? Jeżeli chcecie Crazy Time, no na dwie rundy mogę wejść. Bo ja nie mam cierpliwości do tego kółka zeskamowanego. Jest buba? No ja już widzę, ja już właśnie widzę, jak ty namawiasz mnie na bubę. Na sto procent nie ma.
Hi. We made it. All right, here's the coin, two sides, two colors. Color matching with the multi. We got.
Shiloh miał rację, okej, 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 miał rację.
All right, guys.
U Shiloh to jest dziesięć na dziesięć.
Uh, seven thousand four hundred winners in total. Uh, play
Czy siedziałeś kiedyś tak długo na kiblu, prawie że straciłeś czucie w nogach? Za każdym jebanym razem prawie. Często, często nie, właśnie krew przestaje dochodzić do nóg i ta jest, i wstajesz i jak czujesz się, jakbyś był inwalidą na wózku. Ile oceniam ja samego siebie?
play three eight hundred. And put up yours and viewers, thank you so much for being here.
sześć na dziesięć. Jak dobrze się odpierdolę, to siedem i pół na dziesięć.
Let's go again.
Jak mi dwa razy, dwa razy da teraz jedynkę, to raz się pożegna z tymi jedynkami. O, w zaokrągleniu odda mi za ten bet.
We got it two rounds ago. We got it four thousand and two winners.
Oddało mi za bet. Widzisz, to, są, to jest mądre obstawianie właśnie.
Well played.
Cash hunt, cash hunt, cash hunt, ale będzie dobrze, będzie dziesiątka albo dwu-, dziesiątkę zostaw mi.
Oh, you little pleaser. That's gonna be number two, guys.
Ajajajajajajajajaj.
Second round.
Mogło być fajnie. Cash hunt bardzo chętnie, bardzo chętnie cash hunta.
Uh, see you next time, cash on.
Bardzo chętnie, bardzo chętnie cash hunt.
Play we got three ticks on a top slot.
I nawet jest szansa na cash hunta.
Yes, please.
Co jest, kurwa?
That's
No ja pierdolę. No kurwa! No i dlatego ja nie chodzę na Crazy Time!
mm, that's one. Yeah.
Rybak już dwa razy oddałby dawno.
Congratulations, all the winners. I'm done. Thank you.
Ale zobacz, same dwójki, same jedynki, także tutaj już jest czas na jakiś feature.
I love you at crypto. Take care. I truly do hope we will get something nice out of them then.
Jasne, kurwa!
Number one.
Jasne! Dziesiątkę nie możesz dać!
four hundred thirty available.
Ostatni. Takiej pasy jedynek nie może mieć dłuższej.
Your coins welcome. Got a question? It's not fun to announce next doors, believe me, guys. Uh, number one is here. We do have two thousand three hundred forty winners in total.
Nie mogę, nie mogę, kurwa, z tym.
Great, thank you so much. That's kind of you.
Jebany, kurwa, stoi tam za tym kołem i już do końca, już teraz już pierdolę to.
Thank you. Uh, play two thousand. You're the top winner.
Cztery jedynki z rzędu, no pięknie.
Let's do it. Yeah?
Ciekawe, czy da z piątą.
There we go.
Się kurwa nie śmiej do mnie, bo ci tam przyjdę po cię pozdrowić. Pacinko, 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 pacinko. Nie, no kurwa, ma no jedynki kurwa daję.
And for a change, we do have a chance to see this.
A piątki nie mam obstawionej.
Uh, two thousand fifty it is.
A zobacz tą pasę, widzisz tą pasę, co tu się dzieje?
Congrats to you. Play V one. C. Yeah.
Nie kurwa, nie rób tego.
Then again, you will be mad because you...
Wypierdalaj.
Hmm?